Hejka, witam Was w kolejnym zadaniu maturalnym. Tym razem weźmiemy na warsztat zadanie z Ziemi we Wszechświecie. Zadanie pochodzi z maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i jest to zadanie, w którym mamy mapę Polski z zaznaczonymi punktami od A do D i należy uzupełnić zdania. Więc odnosi się ono do tego, jak Ziemia obraca się, jak Ziemia obraca się wokół własnej osi, jak Ziemia obraca się wokół Słońca, wykorzystując to właśnie do konkretnie dwudziestego drugiego czerwca i wschodu Słońca w Polsce. Zatrzymajcie sobie na ten moment film, spróbujcie przeczytać i zastanowić się, czy sami bylibyście w stanie na to zadanie odpowiedzieć, a potem wróćcie i sprawdźcie, jak jest poprawna, jaka jest poprawna odpowiedź i wyjaśnienie. No to lecimy. Mamy cztery punkty, punkt A, punkt B, punkt C i punkt D. Oraz pytanie, czy dwudziestego drugiego czerwca wschód słońca występuje najwcześniej w punkcie oznaczonym B czy D oraz najpóźniej w A czy w C. Wyobraźmy sobie tą sytuację może trochę bardziej z bliska i ja to spróbuję tutaj też trochę nam rozrysować. To jest Ziemia, w której mamy właśnie, na której się znajdujemy i oś ziemska, wokół której ta Ziemia się obraca. Tutaj mamy mniej więcej równik, jeden i drugi zwrotnik. Słońce w tym momencie pada, bo mamy oczywiście do czynienia z dwudziestym drugim czerwca, czyli Słońce gdzieś jest tutaj i pada na naszą planetę. dwudziestego drugiego czerwca w związku z tym Słońce pada pod kątem prostym tutaj na zwrotnik Raka, a całe koło podbiegunowe północne jest objęte przez dzień polarny. Dzień tutaj trwa dwadzieścia cztery godziny dnia. Czyli czym bliżej do bieguna północnego, tym dzień będzie dłuższy, a czym dalej, jakby czym bardziej na południe od bieguna północnego, tym dzień będzie krótszy. Czyli analogicznie będziemy wiedzieć, że najdłuższy dzień będzie w punktach A i B, a najkrótszy w punktach C i D. Analogicznie czym bardziej na południe, tym dzień będzie się skracać. Więc my możemy sobie to uzmysłowić w ten sposób, że jeśli dzień jest dłuższy na północy, no to musi wcześniej wschodzić słońce, skoro dzień jest dłuższy, no bo do środka dnia mija więcej czasu, więc wcześniej musi dochodzić do wschodu słońca. Czyli wiemy, że na pewno w tych punktach dochodzi wcześniej do wschodu słońca, a wschód generalnie zaczyna się na wschodzie i przechodzi coraz bardziej na zachód. Czyli tutaj najpierw będą te punkty, gdzie będzie wschód, więc dlatego mamy do rozróżnienia B czy D. Gdybyśmy sobie tą naszą yy, Polskę narysowali tutaj na tej mapie, gdzieś mniej więcej ona byłaby tutaj.
I można by było sobie wysnuć tutaj taki wniosek z tego, że wschód słońca przebiega gdzieś mniej więcej, tu jest linia odgradzająca nam niejako wschód od zachodu, dzień od nocy. I tutaj analogicznie widać, że ta linia przebiega gdzieś mniej więcej tutaj. Czyli najszybciej, najwcześniej dzień będzie wschodzić w punkcie B, ponieważ punkt B znajduje się bardziej na północ, czyli dzień trwa tam dłużej, więc jeśli mamy do wyboru B lub D, no to tam, gdzie dzień trwa dłużej, tam wcześniej będzie wschodzić słońce. Czyli najwcześniej słońce będzie wschodzić w B, następnie słońce będzie wchodzić, wschodzić w D. Jeśli przesuniemy dalej tą linię, zobaczymy, że kolejnym punktem będzie punkt A, a na samym końcu będzie punkt C. I taka będzie kolejność jeden, dwa, trzy i cztery. W ten sposób to zadanie trzeba rozwiązywać. Gdybyśmy mieli tutaj mm, zimę, sytuacja byłaby totalnie inna. Natomiast mamy tutaj do czynienia z dwudziestym drugim czerwca, więc czym bardziej na północ, tym dzień trwa dłużej, a czym bardziej na wschód, tym dzień się rozpoczyna wcześniej. Najdłużej dzień będzie trwał w A i w B i to jest to, z czego powinniśmy tutaj brać wniosek do tego zadania. Dlatego poprawną odpowiedzią będzie B, dzień najszybciej wschodzi. Rozpoczyna się dzień najszybciej, czyli wschód słońca najwcześniej będzie w B, a najpóźniej będzie w C. I taka powinna być poprawna odpowiedź. Mam nadzieję, że teraz z, takiego, z tego typu zadaniami poradzicie sobie już bardzo, bardzo dobrze. A jeśli nadal jesteście nie do końca pewni tych zadań albo chcielibyście poćwiczyć więcej, to polecam mój kurs z zadaniami, gdzie właśnie takich zadań z wnętrza Ziemi, z, przepraszam, z Ziemi we Wszechświecie możecie znaleźć dużo, dużo więcej. Dzięki za dzisiejszy odcinek i do zobaczenia w kolejnych odcinkach z zadaniami maturalnymi.